Każdy, kto aktywnie spędza czas przy telewizorze, tak jak ja, przyjechał się kiedyś na kolorowej reklamie, która mało miała wspólnego z rzeczywistością. Ja pierwszy raz miałam tak oglądając reklamę Geomagu, kiedy byłam mała. Tak, będę budować magnetyczne wieże, mosty, zbuduję podkowę, która przyciągnie księżyc. Cóż za wspaniała zabawa. Zbudowałam klocek, bo w pudełku było dziesięć elementów. A księżyc mogę sobie wystrugać z sera. Co te reklamy mają do rzeczywistości? Zresztą sami pomyślcie. Jakby to wyglądało, gdybyśmy zachowywali się jak szaleńcy z reklam. O Jezu, Jezu! Dla tego serka mogłabym umrzeć. Ale tak jak coraz mniej dotyczą nas reklamy w T V, tak wyskakujące okienka w komputerze są epicko nie do zniesienia.
Hi, I started this website for one reason.
<laughs> Gdzie jesteś? Znajdę cię i kończę. Mówi się, że reklamy mają wpływać na naszą podświadomość. No wiecie, jakby wróg przedostawał się do naszego centrum dowodzenia. Z drugiej strony sami przyznajcie, gdybyście mieli wybrać między szczerą reklamą a chwytem marketingowym. Drogi kliencie, polecam mleko wydojone przez naszego pracownika, który wcześniej podrapał się po jajach.
Blah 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 blah.
Ale to tak w chwili refleksji. W każdym razie serdecznie zapraszam na mój kanał i zapraszam do subskrypcji. Ech, pieprzone reklamy.